Boże, ku wspomożeniu memu wejrzyj.
Kiedy było już wiadomo, że rodzina Ulmów będzie beatyfikowana, kiedy województwo podkarpackie ogłosiło ten rok 2023 rokiem Ulmów, zaczęliśmy się w Stowarzyszeniu Muzyka Dawna w Jarosławiu zastanawiać, czy my jakoś na swój sposób też moglibyśmy tu zaakcentować te bardzo ważne wydarzenie, nie tylko na Podkarpaciu, no ale być może szczególnie na Podkarpaciu ważne. I we współpracy, w rozmowach z panem dyrektorem Muzeum Ulmów w Markowej, z panem Waldemarem Ratajem, padł taki pomysł, żeby śpiewać psalmy. Dlaczego psalmy? No dlatego, że są one tym elementem kultury, który będzie wspólny i dla kultury chrześcijańskiej, i dla kultury żydowskiej. No i to był taki punkt wyjścia. Oczywiście zagadnienie psalmów niezwykle pasjonujące i ciekawe można by rozwijać i to nie jest jedyny powód, który podałem. Psalmy jako to źródło etyki, która kierowała Ulmami w momencie, kiedy podjęli się tego heroicznego czynu. Więc psalmy. I jakby myśląc o psalmach, w jaki sposób zaakcentować właśnie modlitwę czy śpiew psalmów, pomyśleliśmy o nieszporach jako takim, mamy już w tym momencie archaicznym nabożeństwie, nieco zapomnianym, które właściwie składa się w zdecydowanej większości właśnie z psalmów.
Tak, no są takie dwie organizacje, pomiędzy którymi powstał pomysł zaśpiewania nieszporów markowskich i przygotowania nieszporów markowskich, i te dwie początkowo organizacje zmieniły się finalnie w trzy organizacje i było to Stowarzyszenie Muzyka Dawna w Jarosławiu, Muzeum Polaków Ratujących Żydów podczas II wojny światowej imieniem rodziny Ulmów w Markowej i Towarzystwo Przyjaciół Markowej. No tutaj na terenie skansenu mieliśmy większość prób, naszych spotkań, podczas których te nieszpory zostały przygotowane.
W Polsce praktycznie bardzo rzadko, naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć miejsca, w których podejmowane są próby rekonstrukcji wiejskich tradycji pieśni zarówno świeckich, jak i religijnych. W tym wypadku tutaj dzięki badaniom, dzięki pracy pana Bartosza Gałązki, który no, jest takim, powiedzmy, podkarpackim Oskarem Kolbergiem, naraz zarówno członkowie stowarzyszenia, jak i też myślę, że tutaj Muzeum w Ulmów w Markowej naraz zobaczyli całkiem inny świat, świat zapomniany, świat kultury muzycznej praktycznie, który ma setki, setki lat i który praktycznie został skazany na zapomnienie.
Szczęśliwy i nie zna kaźni.
Pan Bartosz Gałązka zebrał w ciągu ostatnich, podejrzewam, no nie wiem, 15-20 lat tysiące pieśni z Podkarpacia, które są świadectwem żywotności ludu mieszkającego na tych ziemiach od 400, 500, 600 lat. To są melodie, zarówno świeckie, jak i religijne, które świadczą z jednej strony o dużym, dużym utalentowaniu ludzi na wsi, a jednocześnie pewnym świadectwo pewnego wręcz stylu, można powiedzieć, kompozytorskiego, który tutaj istniał i efektem tego są te pieśni, które zebrał pan Gałązka.
Chwalcie, o dziadki, Najwyższego Pana.
Nieszpory na niedzielę i święta stanowią bardzo ważną część dawnych zwyczajów, obrzędów religijnych no i nie tylko na Podkarpaciu, nie tylko w południowo-wschodniej Polsce, ale w ogóle w Polsce. I podczas poszukiwań dawnych melodii charakterystycznych właśnie dla tego terenu, pieśni nabożnych, udało mi się zarejestrować bardzo wiele wariantów, czyli odmian melodycznych psalmów nieszpornych, melodii, które składają się na cykl psalmów nieszpornych, śpiewanych właśnie w tych stronach przed laty, bo ten zwyczaj stopniowo zanikał, on się upowszechnił w okolicach Soboru Watykańskiego II. Wtedy śpiew psalmów w języku polskim stał się bardzo popularny, powszechny, a potem stopniowo zanikał. Pomysł, idea była taka, żeby zaśpiewać psalmy nieszporne na melodie takie, jakie znane były w parafii Markowa, ale podczas badań okazało się, że melodie markowskie nie wyróżniają się na tle melodii ogólnopolskich. One zostały w toku dziejów ujednolicone. Postanowiliśmy więc, aby dokonać swoistej rekonstrukcji melodii nieszpornych, spoglądając już nie tylko na samą Markową, na jedną parafię, tylko na całą archidiecezję przemyską. Melodie, które wybraliśmy do nieszporów markowskich, to melodie najbardziej reprezentatywne dla archidiecezji przemyskiej. To melodie najbardziej archaiczne, czyli te, które reprezentują te tony psalmowe i ich realizacje, które były znane i śpiewane prawprawdopodobnie na przełomie XIX-XX wieku, pewnie jeszcze i wcześniej. No to także melodie, które były głęboko zakorzenione w różnych miejscowościach na terenie diecezji, ale z różnych powodów zanikają tam. Był dodatkowym celem tego wydarzenia, tego nabożeństwa było ocalenie tych najcenniejszych zabytków kultury muzycznej, religijnej dawnej, która ulega dzisiaj zanikowi, unifikacji i zasługuje na ratowanie. Wpisuje się to też w szeroki program rewitalizacji śpiewów nabożnych archidiecezji przemyskiej pod patronatem arcybiskupa Adama Szala. Chodzi o to, aby pieśni, które kiedyś były śpiewane na tym terenie, powróciły do swoich korzeni, aby powróciły do tych dawnych postaci melodycznych, aby społeczności, które kiedyś te pieśni wykonywały, śpiewały, które utożsamiały się z melodiami, z repertuarem, który nosiły, aby te społeczności odzyskały pieśni, żeby z półek muzealnych, ze zbiorów archiwalnych, fonograficznych to wróciło do żywej tradycji wykonawczej.
Rozpoczęliśmy, można powiedzieć, że w ciągu tych 3 tygodni w każdym z tych śpiewających dzisiejsze nieszpory pewien proces. Niektórzy osiągnęli więcej, niektórzy mniej, ale wszyscy są w procesie, bo to trochę zajmuje czasu, żeby opanować tą emisję. Więc, że tak powiem, dzisiaj <clears throat> po nieszporach wyściskaliśmy się ze wszystkimi, dziękując sobie nawzajem za wzajemną pracę. Z taką nadzieją, że będziemy mogli ją kontynuować.
W tej wyjątkowej świątyni w Markowej, tu i teraz, chcemy być głosem Kościoła do Jego oblubieńca. My, Kościół, wspólnota. Wzywamy też w tej modlitwie wstawienniczej naszych braci, nowych błogosławionych. Miesiąc temu przeżywaliśmy beatyfikację Józefa i Wiktorii Ulmów oraz ich siedmiorga dzieci, patronów życia, rodzin, tych, których życie zgodne było z Bożym prawem. Dzisiaj są dla nas wzorem świętości moralnej i miłości bliźniego. Tej miłości posuniętej aż do męczeństwa, do końca.
To nie był koncert, to było nabożeństwo 10 października, a więc w miesiąc po beatyfikacji. Mamy nadzieję kontynuować śpiew nieszporów w Markowej, no i tę modlitwę nieszporami.
Śpiewali ludzie ze stowarzyszenia, ale też byli markowianie, prawda?
Tak, to bardzo ważny aspekt całości. No, zależało nam na tym, żeby te nieszpory były markowskie nie tylko przez pewną przypadkowość tego, że akurat śpiewamy je w Markowej, no i rodzina Ulmów jakby była dla nas inspiracją, żeby to zrobić, no ale chcieliśmy, żeby one były markowskie też dlatego, że mieszkańcy Markowej będą je z nami śpiewać i to się rzeczywiście udało. Duża grupa mieszkańców Markowej. Poprzedziliśmy też te nieszpory oczywiście serią prób, warsztatów, spotkań tutaj. Niektórych melodii to my nauczyliśmy się od Markowian, od pani Heleny Szpytmy. No i tak było. Zaśpiewali wszyscy chętni przyjezdni. Byli dzisiaj ludzie z Jarosławia, z Krosna, z Lublina, ze Środy Wielkopolskiej, z Krakowa i mieszkańcy Markowej. Mamy nadzieję, że w przyszłości to grono tylko będzie się powiększać.
Koła słonecznego.
To nie był koncert, to było nabożeństwo 10 października, a więc w miesiąc po beatyfikacji. Mamy nadzieję kontynuować śpiew nieszporów w Markowej, no i tę modlitwę nieszporami.
Uwielbiaj, duszo moja, sławę Pana mego.
Myśl, która zawsze towarzyszy mi, kiedy wchodzę do tego kościoła, tutaj modlili się Ulmowie. I to jest taki wymiar tego czasu, w którym Kościół trwa, że pokolenia przed nami się modliły, pokolenia po nas się będą modlić, a my jesteśmy tylko cząstką. Być może ktoś kiedyś wspomni, żyjmy tak, żeby tak było, że tutaj myśmy się modlili. Niekoniecznie wszyscy będziemy beatyfikowani czy kanonizowani, bo jest wielu świętych niewyniesionych na ołtarze, ale żeby ktoś kiedyś wspomniał, tutaj oni się modlili. No i to jest też takie wychowanie do modlitwy, że my modlimy się za zmarłych. Pamiętajmy, żeby potem ktoś za nas się modlił, czyli żeby przyszły te pokolenia, którym wiarę przekażemy.